Anno Domini 79. Tak naprawdę to nie, bo nikt nie daje jebania o taką datację. No to rok DCCC XXXII od założenia Rzymu. Octavian level XXX here. Twoi starzy to magnaci w Pompejach. Handlują jakimś zbożem albo niewolnikami. Coś pojebali we wniosku C i D G i w sumie nikt nie wie, czym się zajmują. Ale sestercji od chuja. Pompeje supermiasto, akwedukty, łaźnie, targi niewolników i wyjebana arena lepsza niż Koloseum. Ogólnie jebać Rzym, bo to kurwy, ale nie o tym. Ojciec Gajusz znalazł dla ciebie żonę. Córka pierwszego pogromcy chrześcijan. Jebany ma ponad 200 ukrzyżowań na koncie. Podobno fajna dupa, taka Wenus tylko lepsza, bo prawdziwa, hehe, ale cicho, bo stos albo lwy. Ojciec przyniósł jej ryciny, więc wiesz, czego się spodziewać. Nie chcesz się zbytnio podjarać, zanim przyjdą, więc postanawiasz sobie zwalić. Wolisz tak niż burdel, bo wierny z ciebie mąż, mimo że nie masz żony. Kładziesz się w komnacie, zaczynasz polerować obsydian, myśląc o niej, swojej przyszłej żonie. Nagle słyszysz, jak coś tak pierdolnęło, że aż się ziemia zatrzęsła. Boisz się, że to Hannibal ożył i rzuca w miasto słoniami. Ale to jednak nie to. Ludzie na trakcie krzyczą i płaczą. Mamę wbiega do komnaty, widzi, jak gruszysz. Po chwili milczenia mówi, że Wezuwiusz wybuchł. Kończysz, patrząc jej w oczy. Chuj cię, Wezuwiusz. Po sekundzie okazało się, że nie chuj, bo właśnie zalał was wyciek piroklastyczny. Na zawsze zastygasz ze zwiędłą fujarą w ręce obok mamy. Prawie 2000 lat później odkopuje was ekspedycja naukowa. Naukowcy kisną z ciebie srogo. Nieśmiertelny brak profitu.